W siedzibie Urzędu Marszałkowskiego spotkać na wspólnej konferencji prasowej poświęconej naszej współpracy, <clears throat> która się ładnie rozwija, współpracy dla bezpieczeństwa, tak można by chyba to określić. Dotąd różnie z tym bywało, raczej bywało nie najlepiej. Teraz samorząd województwa podlaskiego wnosi wkład we wspólne przedsięwzięcia służące bezpieczeństwu. Zaczęło się od tego, że zostały dofinansowane zakupy niektórych samochodów dla jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. My tworzymy taki montaż finansowy. On jest tworzony na ogół w tej chwili od 2 lat centralnie, ale zawsze mile widziane są też te elementy, komponenty finansowe lokalne czy regionalne, więc punktem wyjścia zawsze przy tych zakupach jest wkład jednostki podstawowej samorządu terytorialnego, gminy, miasta, czasem dokładają powiaty. I w różnych miejscach w Polsce dokładały też samorządy województw. Dotąd tak nie było w województwie podlaskim, a w tym roku po raz pierwszy tak jest właśnie. Za co panu marszałkowi, zarządowi województwa i radnym województwa podlaskiego chciałbym podziękować. Kiedy przekazujemy te samochody jednostkom OSP, to zawsze wyszczególniamy. Ja zawsze dostaję taką ściągę od komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, gdzie wszystko jest wypisane. Za każdym razem podkreślamy, kto ile wniósł do tego montażu finansowego, żeby samochód zakupić. A dzisiaj chcemy Państwu powiedzieć, że również jeżeli chodzi o zakupy samochodów dla policji, to samorząd województwa postanowił w tym partycypować i jest pierwszy w tym roku, i to jest decyzja historyczna, bo dotąd tak w ogóle nie było, wkład samorządu województwa w wysokości 160 tysięcy złotych, co pozwoli nam na dofinansowanie, tak liczymy, pierwszych 3 samochodów dla policji. 50% <clears throat> dołożymy z budżetu państwa, z budżetu policji, 50% sfinansuje samorząd województwa podlaskiego. Na dobry początek ustaliliśmy, że przekażemy te samochody, kupimy, przekażemy dla 3 największych komend, czyli dla Komendy Miejskiej w Białymstoku, Komendy Miejskiej w Suwałkach i Komendy Miejskiej Policji w Łomży. A potem mamy nadzieję, że się ta współpraca będzie rozwijała i że w kolejnych latach może tych zakupów będzie można dokonać więcej. Proszę Państwa, to są, ktoś może powiedzieć tylko 3 samochody i po co konferencja, prawda, na ten temat, skoro kupujemy tyle samochodów dla policji z programu modernizacji służb mundurowych. Tak, kupujemy dużo, wymieniamy 1/3 taboru samochodowego Policji, Straży Granicznej, także kupujemy samochody, pojazdy, sprzęt, wyposażenie dla innych służb mundurowych, które odpowiadają za bezpieczeństwo, zwłaszcza dla Państwowej i właśnie Ochotniczych Straży Pożarnych, ale podkreślamy to dlatego, że to jest dobry początek i historyczny moment, że właśnie samorząd województwa również postanowił się do tego dołączyć, do tego dołożyć i ja to chcę mocno podkreślić i za to podziękować. Pierwsze 3 samochody z nadzieją, że będą kolejne w przyszłych latach. Dziękuję, Panie Marszałku.
O zabranie głosu poproszę.
Pana generała?
Panie ministrze, panie marszałku, szanowni państwo, faktycznie mamy do czynienia, można powiedzieć, z historyczną decyzją, ponieważ, tak jak pan minister wspomniał, po raz pierwszy Policja Podlaska jest wspierana w walce o bezpieczeństwo, bo przecież o to w tym wszystkim chodzi, przez Urząd Marszałkowski, przez samorząd województwa i za to, panie marszałku, panie ministrze, chciałbym serdecznie podziękować, bo takie możliwości mamy, więc dlaczego by z nich nie skorzystać? Ktoś by powiedział, dlaczego samochody, a nie na przykład coś innego, bo może są jakieś inne potrzeby, ale ja zwracam uwagę właśnie na ten aspekt, że pojazdy służbowe policji są tymi elementami, które się bardzo szybko, bardzo często zużywają i to jest tak, jeżeli się nie wykorzysta pewnej szansy, nie wykorzysta pewnej okazji, nie rozmawia z osobami, instytucjami, które mogą tutaj w jakiś sposób pomóc w zakupie tych pojazdów, to może się okazać, że za jakiś czas tych pojazdów jednak jest za mało, bo nagle coś nam umknie, nagle część wycofamy, nagle powiedzmy sobie ze względu na liczbę przejechanych kilometrów tych pojazdów będzie mniej, no i później odbudowanie tego taboru trwa, więc moją rolą jest zabieganie właśnie o wsparcie ze wszystkich możliwych stron, bez względu na to, jakie wsparcie otrzymujemy z budżetu centralnego. To, że w tej chwili budżet centralny jest tak skonstruowany, że stać nas naprawdę na bardzo, bardzo dużo i w zakresie inwestycyjnym, i w zakresie modernizacji sprzętu, to wszystko jest ok, natomiast to nie znaczy, że jeżeli pojawiają się jakieś możliwości, chociażby taka jak tutaj, to mam z tego nie skorzystać. Oczywiście musimy z tego korzystać, musimy planować, co będzie za jakiś czas i tak też robimy. To są trzy pierwsze pojazdy. Ja mogę Państwu w tej chwili zdradzić, że już nawiązaliśmy rozmowy w kwestii przetargu, prawdopodobnie, nieprawdopodobnie, a na pewno koniec listopada, więc gdzieś w okolicy 25 listopada, bo to jest termin dostarczenia tych pojazdów. Już te pojazdy powinny być w jednostkach garnizonu podlaskiego, a więc w Białymstoku, Łomży i Suwałkach. Będą to pojazdy Kia Ceed Kombi oznakowane z automatyczną skrzynią biegów i tutaj komendanci tych jednostek rozdysponują je w poszczególnych wydziałach, komórkach czy komisariatach, w zależności od tego, jakie tam będą potrzeby. Także jeszcze raz z tego miejsca chcę serdecznie podziękować panu ministrowi, panu marszałkowi, po pierwsze za takie możliwości prawne, które dają nam możliwość takiej współpracy, no i za to, że właśnie samorząd województwa w trosce o dobrze rozumiane bezpieczeństwo, bo przecież do tego to się te działania sprowadzają, no przychylił się do naszego wniosku, bo przecież na ten temat z panem marszałkiem żeśmy rozmawiali, zrozumiał potrzebę, widzi tą współpracę bardzo, bardzo dobrze i mam nadzieję, że owoce tej współpracy będą pozytywne i że na tym nie poprzestaniemy. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy. Panie Marszałku, proszę o zabranie głosu.
A, dziękuję, dziękuję.
Panie Ministrze, Panie Komendancie, Szanowni Państwo. Bezpieczeństwo Polaków jest dla nas rzeczą nadrzędną, a bezpieczeństwo mieszkańców naszego województwa się w to wpisuje. Mamy świadomość, że państwo sobie i tak dobrze radzi, coraz lepiej radzi, jeśli chodzi o wyposażenie jednostek policji, o to, żeby faktycznie ten sprzęt był coraz lepszy, ale my też czujemy się za to odpowiedzialni. My też chcemy i wiemy, że należy partycypować w tym całym bezpieczeństwie, że nie można pozostawić policji samej sobie. Dużo już się zmieniło od 2015 roku. Są twarzane posterunki policji. Policja korzysta z coraz lepszego sprzętu. I my tutaj, tak jak w przypadku ochotniczych straży pożarnych, tak jak pan minister powiedział, też chcemy dla polskiej policji pomóc. Też chcemy się wpisać w te wszystkie działania, tak żeby nasi mieszkańcy wiedzieli, że samorząd województwa podlaskiego troszczy się o ich bezpieczeństwo. I tak jak już powiedział pan minister, pan generał, cieszy nas to, że te samochody trafią do trzech największych ośrodków policyjnych, tak można powiedzieć, w naszym województwie. To bardzo ważne. Tak jak wiemy, dużo bardzo się zmieniło zarówno w statystykach odnośnie bezpieczeństwa, czyli widać, że policja działa dobrze. Dlatego nie ma jakby też, tak powiem, <laughs> za co dziękować. Taka jest nasza praca i taki jest nasz obowiązek. Między innymi obowiązek do partycypowania w bezpieczeństwie, w poprawie bezpieczeństwa naszych mieszkańców. Tu uważamy, że też powinniśmy zmienić te stereotypy, bo tak jak powiedział pan generał, pan minister, że dotychczas tego nie było. My zmieniamy standardy nie tylko już od 2018 roku, ale już wcześniej, od 2015 roku i my tylko jako samorząd województwa podlaskiego razem tu z panem radnym Pawłem Wnukowskim, przewodniczącym Komisji Infrastruktury, wspólnie ze wszystkimi radnymi doszliśmy do wniosku, że też powinniśmy wychodzić naprzeciw oczekiwaniom społeczeństwa. A policja jest jedną z służb, która cieszy się wysokim wskaźnikiem zaufania publicznego, dlatego zasługuje na coraz lepszy sprzęt i jeżeli chociaż w taki sposób możemy pomóc podlaskiej policji, to jest też dla nas dobra wiadomość i tak chcemy też to czynić. Także, szanowni Państwo, historyczny moment, podpisana pierwsza taka umowa. Już mogę powiedzieć, że w następnym roku te środki będą wyższe zarówno na ochotnicze straże pożarne, jak i na naszą podlaską policję. Także Znajdziemy w budżecie jeszcze większe środki. W przypadku OSP myślę, że co najmniej o 0,5 miliona złotych. Zobaczymy, jakie będą możliwości. W przypadku policji też nie będą to 3 radiowozy, a więcej. Ile to też wspólnie razem z panem komendantem, jakie są możliwości, jakie są zapotrzebowania. Wtedy podejmiemy decyzję, ile jeszcze możemy tych samochodów pomóc w zakupie tych samochodów, ale też rozmawiamy i dyskutujemy o innych formach wsparcia, tak żeby nie tylko jeśli chodzi o sprzęt w postaci samochodów, ale być może w inny sposób możemy dla podlaskiej policji pomóc. Także dziękuję bardzo, panie ministrze, dziękuję. Taka jest nasza praca, my się tylko wywiązujemy zarówno z państwa obietnic i wpisujemy się w te obietnice też jako radni Sejmiku Województwa Podlaskiego, że nie tylko sam rząd jest tutaj, ale też samorząd wspólnie dobrze wspiera w tych działaniach, żeby poprawić warunki pracy policji, podlaskiej policji, bo takie mamy możliwości.
Bardzo dziękuję. Jeśli jeszcze można dodać, <clears throat> tak wypowiedź pana marszałka trochę mnie zainspirowała, żeby jeszcze i ten wątek dołączyć do tego, co zostało powiedziane, to chcę powiedzieć, że inwestowanie w bezpieczeństwo przynosi dobre owoce. To, że Polska jest dzisiaj bezpieczna, to, że Polacy są bezpieczni, to się nie bierze znikąd. Bardzo wysokie wskaźniki bezpieczeństwa, 75% Polaków dobrze oceniających policję. To jest najwyższy wskaźnik od 30 lat. 89% uważających, że Polska jest krajem bezpiecznym i aż 98% Polaków, polskich obywateli oceniających bezpieczeństwo wysoko, że jest bezpiecznie w miejscu zamieszkania w najbliższym otoczeniu. To właśnie jest wynik inwestowania w policję i inne służby, dobrej koncepcji pracy policji, podnoszenia, bo to jest proces trwający, etosu policji. No i na koniec wymienię też chyba nie najgorszego nadzoru nad policją, skoro przynosi takie dobre efekty to wszystko. Ale proszę Państwa, żeby nie być gołosłownym, to Policja Podlaska przygotowała takie sprawozdanie, <clears throat> podsumowanie ostatniego okresu. Ja myślę, że mogę powiedzieć, panie komendancie, że tego nie uzgadnialiśmy, ale sądzę, że pan z tego będzie w stanie się wywiązać, jeśli to powiem za pana trochę, że w najbliższych dniach jeszcze pan komendant zaprosi państwa, dziennikarzy, nie wiem, czy mi się uda przy tym być, jeżeli tak, to z wielką chęcią. I właśnie przedstawi pan komendant te główne osiągnięcia i wskaźniki w garnizonie podlaskim, które mamy na dzisiaj. Inwestycje, stan kadrowy, wysoki poziom motywacji, wskaźniki bezpieczeństwa, krajową mapę zagrożeń bezpieczeństwa, jak funkcjonuje w województwie podlaskim. No to wszystkie ważne sprawy, które składają się na poczucie bezpieczeństwa mieszkańców województwa podlaskiego i na realny poziom bezpieczeństwa.
Dziękujemy. Czy mają Państwo jakieś pytania?
Ja mam dwa pytania, jeżeli można. Po pierwsze tak, jaki napęd te samochody mają? Benzyna, diesel? Bo pamiętam kilka lat temu już pisałem wniosek, żeby na przykład radiowozy jeździły na autogaz. O połowę byłoby taniej. Bo rozumiem, to są samochody patrolowe, tak? Do codziennej pracy policji, czyli pokonują duże ilości kilometrów w wolnym tempie, zużywając duże ilości paliwa po mieście.
Tak, to są samochody patrolowe.
Czy na przykład napęd gazowy nie był zasadny? No to są wymierne oszczędności, to się bardzo szybko zwraca.
Więc jakby już tutaj troszeczkę ustosunkowując się do Pana pytania, ale nie znając Pańskiego wniosku, około 2 czy 3 lat temu wdrożyliśmy u siebie taki program pilotażowy, że w kilkunastu, może nawet więcej, kilkudziesięciu pojazdach zamontowaliśmy instalację gazową. Tutaj u jednego z producentów lokalnych. Ta instalacja w tych pojazdach została. Natomiast niestety tutaj kwestia rozbija się o to, że no, producent niekoniecznie chciałby nam przedłużać gwarancję na silniki, na inne części, które są związane z eksploatacją tych pojazdów, więc ten gaz montowaliśmy w pojazdach, gdzie już ta gwarancja nie obowiązywała. On faktycznie się bardzo dobrze sprawdzał, ma Pan rację, było taniej, pewno i bardziej ekologicznie. Natomiast te pojazdy, które kupujemy, to ja pragnę zwrócić uwagę, że to są nowiutkie pojazdy, więc one na pewno mają określone normy zanieczyszczeń powietrza, zużycia paliwa i tak dalej, i tak dalej. I tutaj bez względu na to, czy to jest diesel, czy benzyna, benzyna prawdopodobnie, to nie ma tutaj jakiegoś niebezpieczeństwa, że te pojazdy będą mocno nam truły tutaj nasze środowisko.
Nie chodzi mi o oszczędności. Wiem, że Kia teraz montuje fabrycznie już w nowych samochodach też instalacje gazowe, dlatego pytam, czy akurat o napęd.
Tak.
A drugie pytanie dotyczy takiej sprawy. Jakiś czas temu w Białymstoku podczas interwencji policji zmarł Paweł Klim. I z tego co wiem, to
Panie redaktorze, to jest konferencja poświęcona dotacji dla
na temat bezpieczeństwa policji. Na temat bezpieczeństwa policji. Jeżeli pani pozwoli, dokończę jednak pytanie.
Ja chętnie odpowiem na to pytanie.
Tak. Z tego co wiem, to jedynymi osobami skazanymi, jak gdyby ukaranymi w tej sprawie, to była dziewczyna, która nakręciła to zajście i osoby, które uczestniczyły potem w tych demonstracjach, zamieszkach pod komisariatem protestujące przeciwko tej śmierci. Nie wiem, mi to troszeczkę przypomina tą słynną sprawę Grzegorza Przemyka za czasów komunizmu, kiedy policja nie mogła być ukarana, bo ja znam dużo przypadków właśnie.
Ale o co Pan chciał spytać? Bo...
Chciałem zapytać ogólnie o tym, co Państwo mówią, bo znam, dokończę moje pytanie. Znam dużo takich przypadków, gdzie mieszkańcy skarżą się właśnie na interwencję policji, przedstawiając na przykład nagrania filmowe, które pokazują na przykład pobicia, nie wiem, tam naruszenia przepisów i okazuje się, że mechanizm kontroli w policji działa w ten sposób, że przełożeni jak gdyby kryją te przypadki, tak?
Więc już odpowiadam Panu na to pytanie. Po pierwsze, akurat jeżeli chodzi o to zdarzenie, które Pan wspomniał, to tak jak Pan wie i pamięta, niektóre media bardzo mocno na początkowym etapie podsycały to zdarzenie.
Przywołam na początku.
Nawet tam nawoływały do pewnych kwestii, że idziemy na komisariat, czy takie nośne tytuły zamordowano Pawła i tak dalej, i tak dalej. I otóż co się okazało? Czy śledztwo toczyło się tam ileś miesięcy, to nie było rozstrzygnięte w 2 czy 3 dni. Śledztwo toczyło się wiele miesięcy. Była kontrola również i z Komendy Głównej, przecież i z ministerstwa, więc na pewno tutaj te wszystkie instytucje, które tylko mogły, bardzo szczegółowo nas kontrolowały, niezależnie od tego, iż ja również podjąłem takie czynności kontrolne. No a po wielu miesiącach żmudnego śledztwa prowadzonego przez organy zupełnie niezależne od policji, tutaj nie ma żadnych wątpliwości co do tego. Prokuratura, która prowadziła to postępowanie, także w żaden sposób nie jest związana z garnizonem podlaskim, to było prowadzone poza naszym garnizonem. Wiele opinii biegłych, toksykologów z zakresu medycyny sądowej, innych i ustalenia z tego śledztwa są wprost jednoznaczne. Nie ma tam żadnych wątpliwości. Pan Paweł Klim zmarł wskutek właśnie niewydolności oddechowo-krążeniowej i ta jego śmierć nie miała żadnego związku z przeprowadzaną interwencją policyjną. I panie redaktorze, ja apeluję w tej chwili, że pan zadając to pytanie już insynuował pewne rozwiązanie. Nie, mówmy o końcowym etapie, o ustaleniach naprawdę rzetelnego śledztwa. Interwencja policji nie miała najmniejszego związku ze śmiercią pana Pawła Klima. Było to zupełnie, zupełnie niezależna sprawa. Ja bym prosił, aby formułując takie pytania, no od tego jednak zacząć, bo to, co się zadziało na początku, kiedy, tak jak mówię, bardzo duże nasycenie, podsycanie emocji, a później, jak ci policjanci zostali uniewinnieni, przecież oni też to przeżywają, tak jak cała formacja. A później jest cisza w mediach, jedna wzmianka, że tam no, to koniec, że umorzono sprawę. Nikt nie próbował oczyścić wtedy policji z tego całego zajścia.
Jak pan wie na pewno i jak państwo wiecie, <clears throat> jednak żeby zapewnić większą transparentność tych działań, interwencji, postanowiliśmy wyposażyć, czy wyposażać w pewnym procesie policję, jest coraz więcej tych urządzeń, w kamerki nasobne, które rejestrują działania policji, ale także rejestrują zachowania tych, wobec których ta interwencja następuje. Musieliśmy zmienić przepisy, bo <clears throat> najpierw to było możliwe do zastosowania tylko w miejscach publicznych, a zastosowanie tych kamer nasobnych w miejscach niepublicznych, na przykład podczas interwencji domowej, wymagało zmiany przepisów. To zostało przeprowadzone i teraz będzie, jak sądzę, dużo łatwiej ustalać stan faktyczny. I właśnie dążymy do tego, żeby patrole interwencyjne, patrole ruchu drogowego, żeby właśnie miały te kamerki na wyposażeniu, żeby wszystko było nagrywane, więc wtedy będzie dla wszystkich łatwiej i w przypadku zarzutów wobec policjantów będzie można łatwiej przeprowadzić postępowanie dowodowe, ale jeżeli policjanci są oskarżani niesłusznie, to też będzie łatwiej pokazać, że nie nastąpiło naruszenie prawa czy zasad postępowania policyjnego, tych przepisów wykonawczych w danej sprawie.
Oczywiście ma pan rację. Mhm.
Mamy doświadczenia pierwsze z zastosowania tych właśnie kamer nasobnych. One stymulują zachowania również obywateli często agresywnych, którzy, bo każdy policjant musi uprzedzić, ma taki obowiązek, że jest ta interwencja nagrywana, to kiedy ktoś słyszy, że jest nagrywany, to zachowuje się po prostu bardziej prawidłowo, w sposób stonowany, kulturalniejszy, więc to ma znaczenie i tego typu nawet, ale zwłaszcza ma wartość dowodową.
Grzeczne pewnie tak.
Ja bym tylko ze swojej strony prosił też, żeby pan redaktor jednak nie porównywał tej sytuacji do sytuacji śmierci pana Przemyka, tak, bo to dwie inne sytuacje w innej rzeczywistości, tak, w innym systemie, tak bym powiedział. Także to by było trochę niesprawiedliwe.
No to słusznie, oczywiście.
To na pewno. To jest to, co panowie wspomnieli. Odbiór społeczny na początku była sensacyjna informacja.
Tak, ale panie redaktorze, przepraszam, ja panu muszę powiedzieć słowo.
Wyniki śledztwa faktycznie gdzieś tam zniknęły.
Tak, oczywiście, tylko że bywa tak, że te reakcje społeczne wynikają z pewnego przekazu, który niekoniecznie jest zgodny z rzeczywistością. Trzeba najpierw zawsze poczekać na ustalenia odpowiednich organów i wtedy oceniać, bo jak ktoś nie ma dostępu do materiałów źródłowych, nie ma pełnej wiedzy, a dokonuje ocen, to może być to po prostu subiektywne, niesprawiedliwe i może się w ogóle rozmijać z rzeczywistością. Różnie z tym bywa, ale trzeba tej pewnej ostrożności. Ja bym bardzo prosił zawsze proszę wszystkich i dziennikarzy, i polityków, i społeczeństwo, żeby najpierw dać szansę na pełne wyjaśnienie obiektywne i potem na tej podstawie dokonywać ocen.
Dziękuję.
Dziękujemy. Więc może przejdźmy do clou dzisiejszego spotkania, czyli podpisania umowy o dofinansowaniu na 160 tysięcy złotych.
Pan komendant ma pieczątkę ze sobą.
Bo przygotowałem się trochę.
Proszę bardzo.
Prosimy.
Zapraszamy do pamiątkowego zdjęcia.
Może otworzymy teczkę, że Państwo powiecie, że to coś innego jest.
Czy jest pusta? Albo coś innego w niej jest?
Proszę o spojrzenie do mnie. Dziękuję.
Tak już możemy zamknąć.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Dziękuję, panie komendancie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję. Dziękuję.
Jeżeli Państwo chcą jeszcze do indywidualnych wypowiedzi.
Wyczerpaliśmy temat.